Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski. Witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dzisiaj, Szanowni Państwo, zaprosiliśmy do naszego studia redaktora Krzysztofa Zalewskiego, eksperta lotniczego z lotnictwa, z miesięcznika Lotnictwo.
Tak, miesięcznik lotnictwa. Dzień dobry.
Witam, panie redaktorze, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Panie redaktorze, dzisiaj się odbył drugi eksperyment na Tu-154, numer boczny 102. To jest bliźniaczy samolot do samolotu, który rozbił się 10 kwietnia w Smoleńsku. Eksperyment miał odpowiedzieć na kilka ważnych pytań, między innymi na takie oto pytanie, czy maszyna mogła z takiej wysokości, na której się znalazła, czyli około 30 metrów nad ziemią, po naciśnięciu przycisku uchod odejść na drugi krąg.
Tak, to był bardzo ważny eksperyment. Tutaj może, żeby doprecyzować, to trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, że zdania ekspertów były podzielone, czy w trybie automatycznym samolot może odejść przy wykonywaniu tego typu manewru. Wiemy, że rozmowa w kabinie między załogą, zanim w ogóle rozpoczęli podejście do lądowania, mówiła o tym, że mają zamiar odejść w trybie automatycznym, czyli z wykorzystaniem takiej funkcji odejście. Czyli jest taki przycisk z napisem uchod i wtedy w sposób automatyczny, bez potrzeby ingerencji człowieka, samolot wychodzi na drugi krąg i nie ma najmniejszego problemu. Z tym, że część ekspertów mówiła, że jeżeli jest to tego typu lotnisko jak w Smoleńsku, które jest bardzo ubogo wyposażone i nie ma tam systemu takiego precyzyjnego ILS, to po prostu ta funkcja nie będzie aktywna.
No, tak między innymi mówił ekspert, znaczy były akredytowany przy Komisji Rosyjskiej Technicznej pan pułkownik Edmund Klich.
No właśnie, i teraz ponoć według tutaj danych, które uzyskał nasz dziennik, jest informacja tego typu, że jednak mimo to samolot jak najbardziej może odejść. Także no, wydaje się, że jeżeli załoga wykonała prawidłowe podejście, podjęła decyzję na wysokości 100 metrów, odchodzimy i przycisnęła właśnie przycisk i próbowała odejść w trybie automatycznym, to znaczy, że wykonała wszystko zgodnie ze sztuką, tylko pytanie, co się stało, że samolot nadal się zniżał. Tak więc tutaj no, trzeba po prostu wyjaśnić to kluczowe wydarzenie.
Czyli czarne skrzynki są niezbędne do tego, aby odpowiedzieć na to pytanie.
Między innymi czarne skrzynki, ale również i wrak samolotu. No, proszę zwrócić uwagę, że ten wrak znajduje się na terenie Rosji. No, stan to chyba wszyscy widzieli. No niestety Zapowiedzi, że będzie on w sposób lepiej chroniony, no moim zdaniem się za bardzo nie potwierdziły, bo narzucenie kawałka prezentu i przyciśnięcie to z jakimiś starymi oponami, no nie załatwia sprawy. Mówiło się o jakimś ogrzewanym namiocie, który no to miałby jakikolwiek sens, ale to, co obecnie się dzieje z tym samolotem, no to powiedzmy sobie szczerze, to jest coś tragicznego. Tym bardziej, że no strona rosyjska nie ma żadnego programu badawczego. Jeżeli wiedzielibyśmy, że z tym samolotem się coś dzieje, że przykładowo prokuratura rosyjska, czy też komisja jakaś rosyjska bada ten wrak i na przykład ma jakąś procedurę, że na przykład ma zamiar zrobić to, to, to i to, ale po prostu z tym samolotem nic się nie dzieje. Po prostu on leży i niszczeje.
I zdaje się w ogóle też niewiele się działo tuż po katastrofie. To chyba były oględziny tego wraku, ale czy to one były na tyle głębokie, żeby i dokładne, żeby stwierdzić, co tam się naprawdę działo, jak wyglądają poszczególne części tego samolotu. Jak to było, jak to wyglądało pana zdaniem?
Tutaj no, można zwrócić uwagę na to, że jeszcze wiele dni, czy nawet tygodni po katastrofie znajdowano szczątki, nie tylko szczątki ludzkie niestety, ale również szczątki samolotu. No i zabezpieczenie tego, no sami widzieliśmy.
No i te szokujące zdjęcia, prawda, niszczenia tego wraku.
No właśnie, pani Anity Gargas, która przywiozła z Rosji, ale można by porównać to do takich dwóch rzeczy. Pierwsza sprawa to badania wypadku, który miał miejsce zamachu bombowego nad Lockerbie, kiedy właśnie ten samolot został odtworzony z takich niewielkich szczątków. Ale drugi jest przykład. Nie tak dawno rozbił się francuski samolot Airbus nad Atlantykiem i ten samolot, nie wiemy dlaczego, spadł do Atlantyku i znajduje się na głębokości jego szczątki 4 kilometrów. I proszę sobie wyobrazić, że Francuzi podjęli zaawansowaną akcję ratowniczą, żeby wydobyć szczątki tego samolotu z tak dużej głębokości. Kosztuje to koszmarne pieniądze i oni po prostu wydobywają to z tych głębin morskich, a my po prostu nawet nie pozbieraliśmy szczątków samolotu z rozbitego, który znajdował się na ziemi. Już nie mówiąc o tym, co się działo dalej. No, cięcie instalacji w samolocie, niszczenie wraku, no to jest po prostu coś niesamowitego.
Pojawiają się takie głosy, że właściwie już w tej chwili dla wyjaśnienia przyczyn katastrofy ten wrak, no jakby jego zbadanie niewiele wniesie do wyjaśnienia tych przyczyn katastrofy. Zgadza się pan z taką opinią?
Na pewno będzie to wiele trudniejsze. No nie znamy, sami dokładnie nie znamy stanu tego wraku, co się tam dzieje. No, jeżeli trafiłby w polskie ręce, można by jeszcze przeprowadzić jakiekolwiek badania. No ale pytanie, czy w ogóle trafi i kiedy trafi i w jakim stanie. Także tutaj no, Po prostu ja nie rozumiem całej tej sytuacji, ponieważ jeżeli by Rosjanie prowadzili jakiekolwiek badania, no to oczywiście niech zostanie, niech badają, ale leży po to, żeby leżał.
No i nie wiemy, kiedy on wróci, dlatego że są takie opinie, że może wrócić dopiero po zakończeniu nie tyle śledztwa, co procesu sądowego, który może ewentualnie być, do którego może dojść, więc to są właściwie lata, a nie miesiące.
No i podobnie wygląda sytuacja z czarnymi skrzynkami, ponieważ umowa przewiduje to, że dopóki nie zostanie wyczerpana procedura prawna, jako dowody w sprawie, zarówno wrak, jak i czarne skrzynki mają pozostać na terenie Rosji. No, wydaje mi się, że tego rodzaju procesy mogą być bardzo przewlekłe, no bo przecież sami wiemy, jak to trwa w Polsce. Tam podejrzewam, że również może być sytuacja tego typu, że jest kilka instancji, procesy mogą ciągnąć się latami, tak więc do oryginalnych dokumentów możemy w ogóle nie dotrzeć. Ale jeszcze chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mamy przygotowany przecież stenogram rozmów w kabinie Tupolewa. I tam była sytuacja tego typu, że brakuje nam ostatniego elementu, czyli żeby nasi specjaliści z Krakowa odsłuchali oryginału. No i przecież strona polska występowała o to, żeby otrzymać po prostu zapis. Nie otrzymała zgody. Później chcieliśmy wypożyczyć, czyli na jakiś czas i z powrotem oddać Rosjanom. Też nie uzyskaliśmy zgody. Nawet Rosjanie ponoć nie wyrazili zgody, żeby nasi specjaliści odsłuchali tego w odpowiednich warunkach na terenie Rosji.
Nie, nie ma zgody, w ogóle nawet nie ma reakcji na pisma prokuratury i w najbliższych dniach do Moskwy w przyszłym tygodniu ma lecieć prokurator Seremet, prokurator generalny, no i będzie ten temat podnosił. Natomiast jeszcze a propos skrzynek, czarnych skrzynek, my mamy tą polską skrzynkę ATM. Tymczasem, jak się okazuje, w raporcie MAK-u Rosjanie jakby kwestionują wiarygodność tej skrzynki, twierdząc, że ona była uszkodzona, była zamontowana w ogóle w samolocie, była zamontowana w niewłaściwym miejscu, więc no, te zapisy, które my możemy ujawnić, no, mogą mieć też taki odbiór, zwłaszcza u Rosjan.
Znaczy ona miała troszeczkę inny charakter, ponieważ tamte czarne skrzynki to były typowe czarne skrzynki, natomiast ten rejestrator firmy ATM był po prostu takim rejestratorem eksploatacyjnym. On służył do takiej szybkiej weryfikacji prawidłowości działania poszczególnych elementów samolotu. On w przeciwieństwie do tych czarnych skrzynek, które są w Rosji, nie rejestrował wszystkich, powiedzmy, danych, tylko po prostu część. Ale no, również może być jakimś dowodem w sprawie. Natomiast no, oczywiście Rosjanie mogą kwestionować, że on był nie tu zamontowany, gdzie trzeba, no ale pełnił swoją normalnie funkcję. Korzystaliśmy z tego na co dzień, można by powiedzieć, i prawidłowo działał w sposób prawidłowy. W związku z tym tu nie ma problemu, aczkolwiek rzeczywiście pod względem dowodowym nie jest to czarna skrzynka na tym samym poziomie, co te, które są w Rosji, no ale oczywiście część parametrów jest tam zarejestrowana i myślę, że z tego można skorzystać, chociażby celem weryfikacji informacji.
Właśnie mija rok od katastrofy i jakby ciągle ten zapis tej czarnej skrzynki, tej ATM-owskiej, nie jest znany opinii publicznej, więc czy on już powinien być ujawniony w jakiś sposób, czy dopiero będzie w raporcie, jak komisja ministra Millera opublikuje raport, dopiero wtedy będziemy mogli zapoznać się z tym, co w tej skrzynce zostało zarejestrowane.
Ja myślę, że jest to tak jakby dowód pomocniczy. Nie są tak pierwszoplanowy jak czarne skrzynki. Może służyć do weryfikacji informacji, które już mamy. Być może będzie on wykorzystany przy okazji raportu Millera, ale no, nie przypuszczam, żeby występował jako dowód samodzielny, bo w tym momencie musielibyśmy całkowicie kwestionować materiały, które otrzymujemy od naszego partnera rosyjskiego, uznać je za całkowicie niewiarygodne i wówczas publikować własne, ale no, na razie myślę, że jest to przedwczesne.
W jaki sposób pana zdaniem, dlaczego prokuratura zdecydowała się na jakby zamknięcie wątku zamachu, bo o tym dowiedzieliśmy się na ostatniej konferencji prasowej, kiedy właśnie my nie mamy tak czarnych skrzynek, nie mamy wraku, oględziny tego wraku, no nie wiemy, na jakim poziomie są te oględziny, jakie są dokumenty z tych oględzin i na jakim poziomie te oględziny były przeprowadzone, a tymczasem no, jest jedna z hipotez jakby wykluczona.
No tak, no tutaj rzeczywiście no, trudno mi zrozumieć tą decyzję. Co prawda ja osobiście nie jestem przekonany o tym, żeby doszło do zamachu bezpośredniego, ale no, tak jak mówię, przesłanki ku temu były wątłe. No, chociażby nie mieliśmy dostępu do wraku, nie mogliśmy przeprowadzić badań specjalistycznych. I ku mojemu zaskoczeniu, no, z tego co pamiętam, zaraz po tym, jak nasza prokuratura ogłosiła, że wyklucza tego rodzaju sytuację, to strona rosyjska podjęła właśnie działanie i poinformowała, że będzie badała pod względem pirotechnicznym ten wrak, tak jakby w ten sposób podważając no, działania własnej naszej prokuratury.
No właśnie.
Tak więc no, takie troszeczkę dziwnie to wygląda.
Tym bardziej, że jeszcze komisja techniczna nie zakończyła prac, a chyba na tym materiale powinna się też opierać prokuratura i z tego wyciągać wnioski.
To prawda.
No właśnie, a kiedy komisja Millera pana zdaniem zakończy pracę? Bo no, ten termin się odsuwa, odsuwa, odsuwa i...
Moim zdaniem tu bardzo istotny będzie postęp prac podczas eksperymentów. Jeżeli zostało stwierdzone to, że samolot w sposób automatyczny może odejść, w związku z tym trzeba wyjaśnić, dlaczego to nie nastąpiło. Podejrzewam, że teraz w trakcie kolejnych eksperymentów będą prowadzone badania, które mają stwierdzić, co spowodowało, że ten system przestał funkcjonować. Czy na przykład jest to wina tego, że przestał funkcjonować FMS, czyli taki pokładowy komputer. Wiemy o tym, że jest pewna niezgodność, ponieważ w momencie wypadku miejsce zdarzenia powinno się pokrywać z zapisem tego miejsca, w którym przestał pracować komputer pokładowy, a jest różnica w granicach 800 metrów. Problem polega na tym, że w momencie, kiedy nastąpiła przerwa w dopływie prądu, ten komputer został zamrożony i można odczytać miejsce geograficzne, w którym to nastąpiło i ono się nie pokrywa z miejscem rozbicia się samolotu. No jest to coś, co może świadczyć o awarii tego urządzenia.
Mhm.
Tak więc no, tu jest wiele elementów, które należy przebadać.
No właśnie dlatego są potrzebne czarne skrzynki, cały czas do tego wracamy.
No nie tylko, ale też i przeprowadzenie tych eksperymentów. Pamiętajmy, że możemy zrobić to, co możemy, czyli mamy samolot, który jest w identycznej konfiguracji, możemy przeprowadzić badania, które mogą na przykład stwierdzić, co mogło się popsuć w tym samolocie, że po prostu ten przycisk odejścia nie przestał funkcjonować.
Mhm. Mhm.
Czyli można na przykład, nie wiem, poszczególne elementy zasymulować awarię na przykład systemu, określonych systemów pokładowych, żeby stwierdzić, co mogło przestać działać w tym samolocie i co mogło spowodować to, że nie byli w stanie wyprowadzić samolotu z tego nurkowania.
Więc niewykluczone, że mogą jeszcze być kolejne eksperymenty przeprowadzane, pana zdaniem?
Ja zakładam tak. Ja na przykład dla mnie najlepszym potwierdzeniem tego, co było napisane w naszym dzienniku o tym, że ten przycisk funkcjonuje, jest to, że eksperyment został powtórzony. To znaczy, że jeżeli by się okazało, że ten eksperyment nie ma sensu, no to po prostu po pierwszym eksperymencie by stwierdzono, że no wszystko już wiemy i nie kontynuujemy dalej badań. A jeżeli te badania będą trwały i będą się rozwijały, to będzie znaczyło, że no powoli zbliżamy się do prawdy.
Mhm. Bo pojawiły się też takie zarzuty wobec tego eksperymentu, że on był przeprowadzony w nie w takich warunkach, w jakich rzeczywiście lądował samolot, czyli nie było mgły, no nie było to jakby tych emocji, które mogły towarzyszyć pilotom podczas tego lądowania.
Czy pana zdaniem to rzeczywiście wpływało na ten eksperyment? Bo to chyba eksperyment... Mhm.
Moim zdaniem nie, ponieważ no, pamiętajmy o jednej podstawowej rzeczy. Nie można ryzykować życia załogi.
No właśnie.
Ale przecież eksperyment może być przeprowadzony na zdecydowanie większej wysokości. Można do pamięci przyrządów pokładowych wprowadzić na przykład zapis taki, że według aparatury Ziemia będzie na przykład na wysokości 3000 metrów, wprowadzając odpowiednie dane. I wówczas samolot może się tak zachowywać, tak jakby ta Ziemia była nie na wysokości 0, tylko na wysokości 3000 metrów. Czyli tam, gdzie jest jeszcze bezpiecznie, kiedy można spokojnie jeszcze wyprowadzić ten samolot, jest na tyle dużo miejsca, że się nikomu nic nie stanie. Natomiast można odwzorować lot na większej wysokości z założeniem, że na przykład na wysokości 3000 metrów jest ten poziom 0. I to nie ma najmniejszego znaczenia, czy jest mgła, czy nie ma mgły, bo to nie ma większego znaczenia, bo chodzi o to, czy jak się zachowuje samolot, jaki jest jego profil lotu, jak jest wyprowadzony, ile trwa, czy na przykład prędkość opadania, z jaką samolot zniżał się, była na przykład za wysoka i że na przykład wówczas odejście na drugi krąg wymaga nie na przykład wysokości 100 metrów, tylko 150 metrów i tak dalej. Także tego rodzaju elementy mogą zostać przeprowadzone i myślę, że to nie ma najmniejszego znaczenia.
Mhm. Bo tam jeszcze odnośnie tego przycisku uchod jest taki warunek, aby on zadziałał, musi być włączony automat ciągu, tak?
Mhm.
I też pytanie, czy on był włączony i czy to też działało?
Nie, no to chodzi o to, że jest to tak jakby jeden z trzech kanałów autopilota.
Mhm.
Jeden z kanałów odpowiada za sterowanie ciągiem silnika. W związku z tym no, wiemy, że dopiero później, tuż przed tragicznym wypadkiem, zostało zerwane sterowanie właśnie ciągiem silnika. Także myślę, że no, działało to w sposób automatyczny, że tu nie ma tego problemu, ponieważ no, jednym z zarzutów było to, że załoga próbowała lądować. Wtedy mówiono o lądowaniu, że próbowała lądować na autopilocie.
Mhm. Że lądowaniu, że lądowali.
Natomiast no, tu raczej chodziło o to, że przeprowadzała manewr podejścia do lądowania z wykorzystaniem autopilota i również wykorzystywała autopilota do odejścia z nadlotniska. I w tym momencie no, to jak najbardziej sterowanie ciągiem było właśnie przez autopilota. Dopiero w momencie, kiedy pilot próbował się ratować, jak się okazało, że prawdopodobnie przycisnął ten przycisk uchod i nie było żadnej reakcji, no to musiał się ratować tym, że po prostu pociągnął stery na siebie i zwiększył moc silnika wtedy ręcznie. I właśnie można albo odłączyć autopilota, przyciskając odpowiedni przycisk, albo na przykład zwiększając moc silnika o pewną wartość, to wówczas automatycznie zrywa się sterowanie przez autopilota. Tak samo odpowiednio mocne szarpnięcie na siebie sterów też zrywa sterowanie przez autopilota. Tak więc, ale to nastąpiło dopiero w ostatnim momencie, także tu nie przypuszczam, żeby to był problem.
11 kwietnia na lotnisku Siewiernej lądował prezydent Miedwiediew. Czy to było pana zdaniem podyktowane tylko względami praktycznymi, zaoszczędzenie czasu, czy może też był jakiś inny komunikat, który tym lądowaniem przekazano nam Polakom?
Nie no, oczywiście. Nie no, oczywiście Rosjanie pokazali, że jest to lotnisko bezpieczne, na którym ich prezydent spokojnie może wylądować, że nie ma najmniejszych problemów. W związku z tym no, to był taki kolejny psztyczek do strony polskiej, która no, wylądowała w Moskwie, tułała się długi okres czasu komunikacją, zanim tam dotarła. Natomiast no, Rosjanie pokazali, a my czemu nie? Nasi piloci są dobrzy, są przygotowani, nie ma najmniejszego problemu, lotnisko jest w pełni sprawne, z tym, że pamiętajmy, co się działo. Przecież tam ile tych drzew zostało wykarczowane, jak został zniwelowany teren, jak...
Są nowe lampy, no wszystko tam jest tak.
Tak, nawet jeden z moich kolegów, który był w Smoleńsku, przywiózł fotografie, na których widać, jak Rosjanie kładli nowe kable energetyczne, żeby zasilać lampy, które się znajdowały na progu pasa startowego. Tak więc tam naprawdę Rosjanie poczynili dużo przygotowań, żeby to lotnisko już wyglądało w miarę normalnie.
No, panie redaktorze, wszyscy czekamy na raport. Nie wiemy, co tam będzie, ale czy po tym raporcie ta dyskusja jakby troszeczkę będzie bardziej merytoryczna pana zdaniem? Będzie tych pytań mniej? Jak pan ocenia? Na podstawie tego, co już wiemy, w jaki sposób.
To, co mogę powiedzieć, przynajmniej nasza odpowiedź na raport MAK-u była bardzo dobra, bardzo merytoryczna. Nasze uwagi do raportu też były moim zdaniem bardzo dobre. No tylko tutaj nam brakuje tego istotnego elementu, czyli współpracy strony rosyjskiej i dostarczenia tych dokumentów, bo niestety Rosjanie wychodzą z założenia, że nam są w stanie dostarczyć wszystkie dokumenty, które potwierdzają ich tezy, ale jeżeli my żądamy dokumentów, które stawiają zupełnie inne tezy, no to w tym momencie oni mówią, że nie jest to związane ze sprawą i nam po prostu tego nie chcą przekazać. Tak więc tu niestety Jedyny problem jest taki, na ile komisja Millera otrzyma wymagane dokumenty. Co prawda oczywiście Rosjanie twierdzą, że już wszystko nam przekazali, no ale to moim zdaniem nie jest to prawdą.
No ta lista, która była w uwagach, była dość długa tego, czego strona polska nie otrzymała. Panie redaktorze, bardzo dziękuję za rozmowę, za przyjście do studia. Naszym gościem dzisiejszego wieczoru był redaktor Krzysztof Zaleski z miesięcznika Lotnictwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i na Polski Punkt Widzenia zapraszam już jutro o 21:40. A teraz życzę wszystkim dobrej i spokojnej nocy z Panem Bogiem.